Hej, być może w ostatnich dniach przemknął wam gdzieś w internecie nagłówek o tym, że ksiądz Szymon Bańka w jednym ze swoich filmów, który był notabene podlinkowany na stronie jednej ze szkół, powiedział, że w małżeństwie nie można odmówić współżycia bez poważnego powodu pod karą grzechu ciężkiego. Co wywołało spodziewane fale oburzenia. W fakcie czytamy szokujące słowa księdza na stronie szkoły. Normalizuje gwałt małżeński. Na łamach Wirtualnej Polski katolicki dziennikarz Tomasz Terlikowski grzmi: to nie jest moralność katolicka. Dla księdza Bańki małżeństwo w jego seksualnym wymiarze pozostaje umową na świadczenie sobie dożywotnich i na życzenie partnera usług seksualnych. I to bez względu na jego samopoczucie, okoliczności czy sytuację. Maja Staśko w swoim wpisie już się w ogóle nie szczypie i pisze, że tak myślą gwałciciele. To jest logika oprawców, że kobieta zawsze jest winna, bo mężowi stosunek się należy. Słowa Mai Staśko są zresztą y, podawane również przez Onet, który pisze o kontrowersji. Tak się jednak składa, że w temacie tym zarówno księdzu Bańce, jak i tłumowi oburzonych należałoby zacytować pewną znaną postać mityczną. Wszyscy się mylicie, żaden z was nie ma racji. To znaczy, ksiądz Bańka mówi nieprawdę. Jego wypowiedź nie jest zgodna z nauczaniem Kościoła i jest bez wątpienia szkodliwym przekazem, zwłaszcza dla dzieci. Przejdziemy do tego, ale zauważmy, że niemalże wszystkie oburzone głosy przedstawiają jego słowa, słowa księdza Bańki, w sposób nieuczciwy i wybiórczy. Zaczynając od tego, że ksiądz w tym filmie odpowiadał na pytanie mężczyzny, w którego małżeństwie seks przestał istnieć w ogóle po urodzeniu się dziecka. I ten mężczyzna zaczyna podejrzewać, że może faktycznie to jest normalne, że po dziecku już nie ma seksu w małżeństwie nigdy i że on ma się oswoić z faktem, że wyzbycie się seksualności jest niezbędną częścią funkcjonowania w rodzinie. I ksiądz Bańka odpowiada tej osobie, nie mówi tego w próżni, nie arbitralnie poucza kobiety, tylko odpowiada mężczyźnie, który ma problem przegin- polegający na przegięciu w drugą stronę. To nie sprawia, że ksiądz Bańka ma rację, bo jej nie ma i to nie umniejsza szkodliwości tego przekazu, ale jeśli krytykuje się go, pomijając istotny kontekst, w jakim on wypowiedział te słowa, to brzmi trochę tak, jakby chciano wycisnąć z jego wypowiedzi to, co najgorsze i najlepiej nadające się na sensacyjny nagłówek. A co więcej, ksiądz Bańka w swojej wypowiedzi wyraźnie podkreśla, że ten domniemany obowiązek działa w obie strony. I tak samo mąż nie ma prawa odmawiać żonie, a to też się zdarza. A tymczasem wszystkie niemalże te artykuły traktują jego wypowiedź jako skierowaną do i dotykającą wyłącznie kobiet. Ksiądz Bańka kolejno wyraźnie podkreśla, że jego zdaniem to nie musi być hiperpoważny powód, wystarczy na przykład, że małżonek jest pijany.
Tymczasem Tomasz Terlikowski zarzuca mu, że jego zdaniem nie można odmawiać bez względu na okoliczności czy sytuację. Tego on nie powiedział. Kolejnym wygodnie pomijanym faktem w większości oburzonych doniesień jest to, że ksiądz Bańka jest lefebrystą. I ja rozumiem, że to, co on mówi, może się wpasowywać w polsko-jasełkowe wyobrażenie o seksualności, obecne u niektórych katolików, ale on nie przedstawia nauczania Kościoła rzymskokatolickiego, bo lefebryści część tego nauczania odrzucają, tylko przedstawia on nauczanie swoje własne. Ale gdyby przytoczyć ten fakt, że ksiądz Bańka nie reprezentuje Kościoła katolic- rzymskokatolickiego, no to już wtedy na przykład nie można byłoby tak łatwo rzutować jego słów na księży jako takich, sugerując, że niektórzy księża zachęcają dzieci do akceptacji gwałtu, jak sugeruje choćby wpis Mai Staśko. Wszystkie te krytyki są przykładem tego, jak dzisiaj często ludzie, gdy znajdą coś wartego skrytykowania, to czują potrzebę, aby uczynić to jeszcze gorszym, jeszcze bardziej oburzającym, jeszcze bardziej skrajnym niż jest. W myśl, być może pamiętacie anegdotę C S Lewisa, tak, że chcemy, aby czerń była jeszcze bardziej czarna, tak? Chcemy doszukiwać się najgorszego, co możliwe. A po co to się robi? No, bo jak powszechnie wiemy, gniew i nienawiść bardzo łatwo niosą się w internecie. Opłaca się podburzać swoich czytelników. I jak ładnie widać w komentarzach pod tymi artykułami i wpisami, to działa. Tymczasem, odnosząc się do tego, co ksiądz Bańka faktycznie powiedział, czyli do słów, że pod karą grzechu ciężkiego nie można odmówić tego współżycia, jeśli nie ma jakiegoś poważnego powodu. Poważny powód nie oznacza jakiegoś hiper poważnego powodu, tylko że, ty, że tylko wtedy, jak człowiek umiera, to może odmówić tego współżycia, ale musi być to coś realnego. Nie tylko na zasadzie, że nie mam ochoty i samopoczucie. To nie jest wystarczający powód. Okej. Tak się składa, że artykuł dwudziesty trzeci Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego w prawie kanonicznym katolickim mówi, że małżonkowie mają równe prawa i obowiązki w małżeństwie, są obowiązani do wspólnego pożycia, do wzajemnej pomocy i wierności oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. To jak najbardziej można interpretować jako obowiązek, aby między małżonkami tak ogólnie dochodziło do wspólnego pożycia. I oczywiście, że w ramach katolickiego małżeństwa, w którym zobowiązujemy się być otwarci na wzajemne potrzeby, to dotyczy również potrzeb seksualnych. I to jest chyba w ogóle niekontrowersyjne, że w małżeństwie chcemy dbać o potrzeby drugiej strony. Ale z tego w żaden sposób nie wynika, że w każdym jednostkowym przypadku, jak ktoś akurat dzisiaj nie ma ochoty, bo ma złe samopoczucie, to nie ma prawa odmówić. Choćby dlatego, że cytując katechizm Kościoła katolickiego, ogólnie małżeństwo opiera się na zgodzie obu stron, to znaczy na woli wzajemnego i trwałego oddania się sobie w celu przeżywania przymierza wiernej i płodnej miłości.
No to właśnie wręcz jak ktoś ma złe samopoczucie, to ofiarne dbanie o dobro drugiej osoby nakazywane przez katolicką instytucję małżeństwa nakazywałoby raczej nie domagać się od tej drugiej połówki tego akurat dzisiaj, skoro ma złe samopoczucie. Ani tym bardziej nie wynika nigdzie z tego, że to jest grzech ciężki, czyli świadome i dobrowolne zerwanie relacji z Bogiem, które w przypadku śmierci naraża na wieczne potępienie. To wszystko ksiądz Bańka sobie prywatnie dopowiedział i autorytatywnie wygłasza przed widownią. Błędnie. Kolejno jednak, innym elementem, który wzbudził kontrowersję w jego słowach, jest to, że mówi on, iż małżonkowie dzisiaj tego nie rozumieją, że w momencie składania przysięgi małżeńskiej przekazują sobie wzajemnie prawo do swojego ciała. To znaczy, że prawo zostało przekazane i nie można odmówić współżycia bez poważnego powodu. No, nie do końca. To znaczy, to jest tak zwana półprawda, ponieważ Konstytucja duszpasterska o Kościele Gaudium et Spes określa małżeństwo jako głęboka wspólnota życia i miłości powstała z aktu osobowego, przez który małżonkowie się sobie wzajemnie oddają i przyjmują, świadczą sobie pomoc i posługę w zrozumieniu i miłości, zespalają się w działaniu, troszczą o wzajemne dobro, doświadczają jedności oraz osiągają coraz pełniejsze zjednoczenie. Czyli owszem, małżonkowie mają tworzyć wspólnotę również w wymiarze fizycznym, cytując Biblię, stają się jednym ciałem, więc ja myślę, że można powiedzieć, że nasze ciała są niejako, stają się wspólne, że twoje ciało jest już nie wyłącznie twoje, ale również twojej żony czy męża. I to może faktycznie warto przypominać katolikom biorącym ślub, ale używanie tutaj przez księdza Bańkę słowa przekazują może sugerować, że małżonkowie coś oddają, sami się tego wyzbywając. No bo jak przekazuję coś komuś, to może to znaczyć, że ja już tego nie mam. I w tym punkcie ja nie wiem. Może ksiądz Bańka po prostu źle się tu wyraził, nie wiem, co siedzi w jego głowie, ale bezpośrednie znaczenie tego, co on mówi, jak najbardziej może być odebrane w ten sposób i to jest absolutnie niezgodne z tym, z tym, co tutaj czytaliśmy, że ty w jakiś sposób tracisz prawo do samego siebie. W żaden sposób nie tracisz sam prawa do własnego ciała, ale jednocześnie, owszem, dzielisz się nim z drugą osobą. To trochę jak z pieniędzmi we wspólnocie majątkowej. Oczywiście, że możesz nadal je sobie wydawać, ale nie możesz dysponować nimi w sposób całkowicie dowolny, bo musisz to robić z uwzględnieniem drugiej osoby, na której potrzebach ci zależy. I w tym wszystkim, podsumowując to wszystko, ktoś mógłby chcieć odpowiedzieć na to y, taką rzeczą, że okej, Szymon, może i Kościół nie twierdzi tego, co ksiądz Bańka, Ale i tak Kościół twierdzi złe rzeczy, bo może ja chcę małżeństwa, w którym nie będzie seksu w ogóle, albo takiego, w którym gdy na pewnym etapie stwierdzę, że już chcę, żeby ten seks przestał istnieć w małżeństwie, to tak ma być, że, że on nie musi być obecnym elementem, nie musi być elementem tego małżeństwa. Albo może ja chcę małżeństwa, ale nie poczuwam się do żadnej wspólnoty ani jedności z moim współmałżonkiem, on po prostu ma żyć obok mnie i tyle. Ależ proszę bardzo! Tylko proszę nie zawierać w takim razie małżeństwa kościelnego katolickiego w takim razie. O tym już było. Jeżeli ktoś świadomie, dobrowolnie i kategorycznie odrzuca nauczanie Kościoła, to po prostu nie jest katolikiem i nie tylko nie ma obowiązku, ale i nie powinien zawierać sakramentów, nawet jak rodzina bardzo, bardzo prosi. I o tym tylko wystarczy pamiętać. No i to tyle. Książki, koszulki i kubki tradycyjnie znajdziecie w sklepie zależy kropka p l, a inne odcinki o tym, co faktycznie mówi, a czego nie mówi religia katolicka, znajdziecie na playliście Katolicyzm Polsko-Jasełkowy. Podlinkowane jest to wszystko poniżej. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.